W wieku pięciu lat ja bawiłem się ciągnikami takimi małymi. To od małego wiedziałem, że będę rolnikiem.
Kiedyś były inne czasy, nie było kombajnów, nie było nic, było snopowiązałki tylko.
Tutaj bardzo mnie pociągają te jeżdżenie maszynami, tak, kombajnem, ciągnikiem, wszystko jest fajnie.
My musimy dopiero wzierać za tym młodym, a żeby ti młody coś robili.
Jak najwięcej trzeba się uczyć, słuchać wujków, dziadków i nie wiadomo jeszcze kogo, żeby to jak, naj, jak najwięcej, żeby to zostało w, w głowie, w pamięci.
Dla mnie pole to jest cała przyjemność. Być na polu, zajechać, zazdrzeć, wybierzeć, jak to seją, jak robią.
To niektórzy siedzą przed komputerami, przed różnymi innymi w domu albo po centrach handlowych chodzą, a my jednak pracujemy.